Dzisiaj robimy gołąbki. Kapusta, wydrążony głąb, dwie cebulki, kilogram mięsa. Mamy mieszane wołowo-wieprzowe, więcej wieprzowego. Bułka moczona w mleku, którą się rozgniata, wyciska i potem widelcem można ją e, rozgnieść. Ciśniętą bułeczkę przeciskamy widelcem na małe kawałeczki. Chyba że mielicie mięso sami, no to wtedy można ją puścić przez maszynkę. Mięso trzeba dobrze wyrobić. Spłakałam się krojąc dwie cebule, a babcia mówi, że cebulę z lodówki trzeba wyjąć, to wtedy mniej się płacze, a nasza nie była z lodówki. Kapusta w garnku się nie mieści, ale to nie szkodzi. Dolewamy wody i będziemy obracać. dwadzieścia minut później mięso jest wyrobione. <laughs>
Tak.
Kapustę trzeba odwrócić i się nie poparzyć.
No.
A co tu się teraz robi? To zaparzasz liście? Co ty robisz?
Tak, zaparzę liście. No. To niepotrzebne. No gorące. Musi ostygnąć, musi ostygnąć i
Głąby trzeba powycinać. Głąby są tutaj. O,
ściąć po prostu.
bo będą niesmaczne.
Jeszcze trochę mi się.
Czyli po kolei listki wyciągasz, tak? Każdy.
Które będzie, to trzeba będzie twarde.
Liście po kolei wyjmuje się z garnka i jak będą za twarde, no to jeszcze trzeba troszkę podgotować. Bierzemy łyżkę nadzienia, zawijasz jak naleśniczek, tak? Pyk, pyk. Gołąbeczki różnych są wielkości, zależy od listka. Czyli jak jest malutki i cieniutki, to dobijasz. A co tam już włożyłaś do tego garnka? Kapustę luzem.
Gołąbek, tak.
A głąbek? A po co to się robi?
Bo Heniek bardzo lubi takiego głąbka ze samej kapusty.
A Heniek lubi. Co teraz będziesz robić?
Układamy warstwę gołąbków. Te na, na zielone na spód.
Czyli te najtwardsze, największe.
No tak, tak, o, tak.
Mhm.
Trzeba sprytnie.
A dlaczego zielone na spód? Że...
Bo najmniej kapusta jest zgotowana. Mhm.
Czyli teraz układasz najbardziej zielone na dno, bo mają najtwardszą skorupkę i głąb z kapusty na środku, żeby się nic nie zmarnowało.
Czyli układasz teraz kapustę i będziesz dodawała przyprawy, tak?
Tak, tak.
Listek laurowy.
No tak ze dwa listki będą, albo ze trzy.
Ile ziela angielskiego?
No tak się sypie. Po parę ziarenek.
Na oko.
Tak, tak.
Kilka, dobra.
Tak.
Warstwa soli.
Soli najmniej właściwie. Później się można solić.
Troszkę soli, troszkę pieprzu.
Pieprz. Cukier.
A po co ten cukier idzie?
A cukier musi być
Już podaję cukier.
obowiązkowo. Później też pomidory i będzie smaczne.
Mhm.
Co jeszcze? To, to, to. Sól, pieprz, dobra.
I kolejna warstwa.
No i
Kostka rosołowa idzie na dno, tak po prostu rozkruszona.
niekoniecznie, tak rozkruszone taką.
A, i ona się rozpuści w wodzie. Dobra. To robimy wersję alternatywną dla Amelki bez mięska. Zaraz będziemy składać. Tych wszystkich warstw jeszcze idzie troszkę cebuli.
Trochę sol wlałam, bo kipiało.
Odlałaś rosołu trochę, to.
Nie włączyłam w końcu tej zmywarki, kurde.
O, czyli kręcisz garnkiem i tak zanurzasz, tak? Żeby wypłynął ten...
Nie, żeby się wymieszał, to się pogotuje, to się wymiesza.
Okej. I teraz ile z tymi pomidorami się musi gotować?
No, za dwadzieścia minut co najmniej.
Czyli po to daliśmy cukier, żeby nie był taki kwaśny ten sos. A sól?
Wcześniej. Sol do smaku później.
Na koniec.
I pieprz.
I teraz dwadzieścia minut się musi pogotować, tak?
O. No co najmniej.
Dobra. A zaprawiasz potem sos?
Sos osobno troszeczkę, bo mi...
Odlewa się i zaprawia się mąką z wodą.
Tak, tak, bo...
Czy zasmażką?
Ze smażką.
Zasmażką. Czyli mąka zasmażona na maśle. Albo na smalcu.
Tak, co masz?
Okej. I na koniec doszła zasmażka. Tak wyglądają nasze gołąbeczki. I tutaj wersja finalna z sosikiem. Sosik można zrobić w oddzielnym garnuszku.